Cześć! Chciałam Cię powitać w drugim tutorialu dotyczącym obsługi platformy WhitePress, w którym pokażę Ci, jak szybko i sprawnie możesz skonfigurować swoje konto. Film ten skierowany jest do wydawców, reklamodawców i influencerów. Najpierw wchodzisz w ustawienia i klikasz opcję Moje konto. Teraz po kolei pokażę Ci poszczególne zakładki. Pierwsza z nich nazywa się Dane podstawowe. W niej znajdują się pola już uzupełnione w trakcie rejestracji, czyli imię, nazwisko, e-mail i numer telefonu. Tutaj również możesz wyrazić lub cofnąć zgodę na wysyłanie newslettera. Na koniec klikasz Zapisz. Na samym dole jest opcja Usuń konto, której nie rekomenduję używać, gdyż chciałabym, żebyś z nami pozostał na dłużej i intensywnie korzystał z funkcjonalności platformy. Pamiętaj, że w razie problemów zawsze możesz skontaktować się z redakcją WhitePress. Druga zakładka to dane firmowe i adresy. Doradzam, aby od razu uzupełnić ją poprawnie i wybrać odpowiedni status prawny, ponieważ zmiana danych z prywatnych na firmowe wymaga kontaktu mailowego z naszą redakcją. Od razu Cię uprzedzam, bo w WhitePress cenimy Twój czas. Tak więc najpierw w tej zakładce zaznaczasz status prawny. Jeśli prowadzisz działalność gospodarczą, to uzupełniasz zakładkę firma i wpisujesz kraj, nazwę firmy, miasto, kod pocztowy, adres. Odpowiadasz na pytanie, czy jesteś płatnikiem VAT, a na koniec wpisujesz NIP swojej firmy. Natomiast jeśli nie prowadzisz działalności gospodarczej, w statusie prawnym zaznaczasz opcję osoba prywatna i uzupełniasz pola takie jak kraj, miasto, kod pocztowy, adres, NIP lub PESEL oraz opcjonalnie wpisujesz numer konta bankowego, na który w przyszłości będziesz otrzymywał wynagrodzenie za działania zrealizowane poprzez WhitePress. Klikasz Zapisz. Kolejna zakładka Role i funkcje. Tutaj określasz, w jakim celu korzystasz z platformy WhitePress. O rolach mówiłam już w pierwszym tutorialu, ale dla przypomnienia omówię je jeszcze raz. Jeśli masz swój portal lub jesteś właścicielem strony internetowej, możesz zarabiać, publikując treści sponsorowane. Służy do tego moduł wydawcy, w którym możesz publikować artykuły, czy też zamawiać artykuły i infografiki. Jeśli jesteś pracownikiem agencji reklamowej, domu mediowego lub masz własną firmę, moduł reklamodawcy jest wprost dla Ciebie stworzony. Dzięki niemu szybko zamówisz treści, artykuły bądź infografiki, opublikujesz artykuły na stronach wydawców, co ważne, wszystkie portale w bazie są tematycznie skategoryzowane, a także zostały technicznie i merytorycznie ocenione przez redakcję. Rozpoczniesz współpracę z influencerami.
Moduł Blogger służy influencerom do współpracy z markami, a korzystanie z darmowych i wirtualnych biur prasowych umożliwia moduł ePR. Jeśli przy rejestracji zapomniałeś zaznaczyć odpowiedni checkbox, możesz w każdej chwili dodać nową rolę do swojego konta. Natomiast w celu wyłączenia posiadanej już roli musisz się z nami skontaktować. Napisz w tej sprawie na adres redakcja@whitepress.pl. Gdy wybierzesz odpowiednie role i funkcje, klikasz Zapisz. Następna zakładka to język i waluta. Możesz tutaj zmienić język platformy. Aktualnie panel przetłumaczony jest na język angielski, niemiecki, słowacki, czeski i chorwacki. Konfiguracja powiadomień e-mail. To tutaj możesz włączyć lub wyłączyć powiadomienia dotyczące swoich aktywności w panelu. Ostatnia zakładka umożliwia zmianę hasła, a czym są subkonta i jakie są ich funkcje, omówię w kolejnym tutorialu, także zapraszam do oglądania.